Jesteśmy dalej. Le- jedziemy z tym śledziem. <clears throat> Dobra. <clears throat> Ale mi się będzie długo intro wprawiać, wprawiać do tego filmu. Z godzinę czy nawet z dwie chyba. Jakie ja wziąłem wydarzenie zadymy? Mortisa chciałem. Gdzie Mortis? Tutaj. Tyle mam zadymiarzy, że aż nie mogę odnaleźć jednego prostego zadymiarza. Musieli mieć. Dobra, zniosę drugiego Mortisa. Zniosę Pam. O Boże, co ja zrobiłem? Cyk! Kurde. Przegramy. Kurde mać. Ale lipa. Cyk. Cyk. Pięknie. I o to panie chodziło. Miałem sen proroczy, że mnie teraz wywaliło z Brawl Starsów. Masz? Cyk, cyk. Kurde, nie udało się. Cyk. Ale mają y, y, otwarte normalnie na bramkę. Bardzo łatwo walimy. Dobra. Hono tu. St- Kurde mać. Dobra, słuchajcie, ja tutaj sobie poczekam. Gdzie piłka?
Pięknie. jeden do zera. Przynajmniej w tym mi pykło. Dobra. Okej, słuchajcie. Chyba kończymy ten odcinek, bo pewnie już i tak mi się przepołowił na dwie części. Także ja się z wami żegnam. Ale zanim się z wami pożegnam do końca filmu, nie zapomnijcie zostawić po pierwsze łapeczki w górę, po drugie subskrypcji i po trzecie, jeśli macie jakiś problem z klubem, to po prostu piszcie w komentarzach, jak dołączyć do mojego klubu, a ja, ja pamiętajcie, sprawdzam. Sprawdzam po prostu jak po prostu, po prostu sprawdzam wasze komentarze, pytania, czy ma jak, więc po prostu, ojejku, nie umiem się wysłowić. Piszcie komentarze, jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, no. A ja się z wami żegnam i pamiętajcie, po pierwsze, łapka w górę, po drugie, subskrypcja, no i jak czegoś nie wiecie, to po trzecie komentarzyk. A ja się z wami żegnam i cześć.